Jest rok 1241. W bitwie pod Legnicą ginie książę Henryk Pobożny, a jego głowę Tatarzy wrzucają do wód jeziora Koskowickiego. Ponoć właśnie stamtąd została wyłowiona. Tę dramatyczną, ale i frapującą legendę często przytacza się, gdy mowa jest o Koskowicach, małej miejscowości leżącej w gminie Legnickie Pole. Wieś była już znana w XIII wieku, a na początku XIV stulecia należała do dóbr książęcych. W 1421 roku Koskowice zostały odkupione od księcia Legnickiego przez zakon Kartuzów, którzy gospodarowali na tym terenie przez kolejny wiek. Wizytówką Koskowic jest przede wszystkim piękny, zabytkowy kościół pod wezwaniem świętego Michała Archanioła. Pierwsze wzmianki o tej świątyni pochodzą z 1335 roku. W kolejnych stuleciach przechodziła to w ręce protestantów, a to w ręce katolików. Murowany kościół zbudowano w 1655. Miał wieżę z kamienia i pokryty był dachówką. W pierwszej połowie XIX wieku powstała nowa budowla w stylu neoklasycystycznym z drewnianym chórem, belkowanym stropem, dwuspadowym dachem i czworoboczną wieżą po stronie zachodniej. Z tego czasu pochodzą m.in. ołtarz główny, kamienna chrzcielnica, kropielnica i organy. Niestety nazwisko budowniczego instrumentu ginie w dziejowych mrokach. Po 1945 roku organy zostały mocno zniszczone. Metalowe piszczałki, jak i większość drewnianych, rozkradziono, a wszystkie napisy na rejestrach ktoś bezmyślnie pozdzierał. Do remontu przystąpiono dopiero w 1963 roku. Prace naprawcze prowadził nieznany organista samouk, których w tamtych czasach nie brakowało. W ten sposób historia koskowickich organów jakby zatoczyła koło. Nieznany renowator zabytkowego instrumentu podzielił anonimowość jego twórcy. Przed II wojną światową przy kościele świętego Michała Archanioła znajdował się również cmentarz, gdzie spoczywali dawni mieszkańcy miejscowości, która wtedy nosiła niemiecką nazwę Koischwitz. Obecnie zachowane płyty nagrobne osadzone są w przykościelnym murze. Na szczególną uwagę zasługuje nagrobek Gustawa Kaufmanna, który możemy zobaczyć, wchodząc na teren przykościelny. Z Koskowic pochodził również Daniel Czepko von Reigersfeld, poeta i dramatopisarz epoki baroku. Artysta urodził się w 1605 roku. Został ochrzczony w tutejszej świątyni, a gdy zmarł 55 lat później, pochowano go w kościele pokoju w Świdnicy. Czepko studiował prawo i medycynę w Lipsku i Strasburgu. Uczył się także we Włoszech, a zasłynął jako autor poetyckich sielanek o wiejskim życiu.
Pisał głównie w języku niemieckim. Gdy wyedukowany powrócił w rodzinne strony, uzyskał szlachectwo i od 1658 roku pełnił m.in. funkcję radnego w Legnicy. Badacze historii Śląska szczególnie cenią sobie pochodzący z 1650 opis księstwa świdnickiego i jaworskiego właśnie autorstwa Daniela Czepko von Reigersfelda. Nasz spacer z historią w Koskowicach rozpoczęliśmy od legendy związanej z miejscowym jeziorem. Czy rzeczywiście rozegrał się tu jeden z ważniejszych epizodów bitwy pod Legnicą? Któż to wie? Tak czy inaczej, warto dodatkowo odkryć piękno najbliższej okolicy i udać się poza miejscowość w kierunku północnym, ponieważ jezioro Koskowickie słynie z niezwykłego bogactwa fauny. Występuje w tym miejscu około 30 gatunków ptaków i 20 gatunków ryb. I aby chronić ich naturalne środowisko, w 2004 roku powstał tu wodny rezerwat przyrody.